Witajcie moi drodzy, oto Gołębnik z opowiadania Gołębnik. Zaraz wam pokażę, jak to wszystko wyglądało. Otóż siedzi sobie Marek Lichocki w nocy. Teraz mamy dzień, żebyście sobie dobrze obejrzeli. No ale siedzi sobie w nocy. Trochę może nam skakać światło. Siedzi sobie tu. Proszę bardzo, tak wygląda pokój, w którym Marek Lichocki chciał posiedzieć, żeby uciec od rzeczywistości. No i siedzi sobie w tymże pokoju, a tu mu w okienko puka bzionek. Tam sobie bzionek stoi i mu puka. No to Lichocki to okienko otwiera. Cyk, wpuszcza bzionka. Bzionek sobie siada o tutaj na krzesełeczku. No i opowiada, że się tutaj będzie działo. Tak wygląda pokój Lichockiego. Będzie się działo, no bo jest ta magiczna data i wszystkie stwory zaraz jak chleb do miodu będą się pojawiać tu, czyli w gołębniku. No i co mamy? Wychodzi to wieczór, księżyc świeci, wychodzi Lichocki z bzionkiem i co patrzy? Co widzi? A tutaj siedzi wodnik. No właśnie w tym miejscu. <clears throat> No i prosi Lichocki wodnika, żeby wodnik łaskawie przeszedł tam dalej, za płot. A za płotem tam troszeczkę, troszeczkę dalej jest potoczek, do którego wodnik sobie może pójść, a tam jeszcze kawałeczek Żeremia Bobrowe, już no nie będziemy tam chodzić, bo szkoda czasu. A tutaj jest właśnie ten płot, na którym pojawia się zgraja bobaków. Kiedy już się ten wodnik stąd wyprowadził, oto proszę bardzo, piękny biobasen. Tu jest ta imprezowa stodoła. No to z bzionkiem Lichocki tych bobaków tam musi przegnać. Jeszcze rzut malutki na okoliczności. A tutaj, jak już tych bobaków przegania, to w międzyczasie ustreł wali. O, właśnie tutaj, w tę ścianę głową. No to wziął Lichocki tego ustreła za nóżki, wręczył bzionkowi. No i bzionek tam daleko, daleko jeszcze za te budynki w bez wyniósł i pod bzem wąskim przejściem do Nawi ustreła wsadził. Idziemy jeszcze sobie Ostatnie miejsce. Tutaj mniej więcej, o tu, wylądował nam Wege Wampir Radzio, który przeleciał kilkadziesiąt kilometrów z Lublina, żeby się spotkać z Markiem Lichockim. A tam, o, cyk, właśnie nam mignął właściciel z tym Dziuniem, który też był wspomniany w opowiadaniu Gołębnik. O, a tutaj jest dom, w którym rozegrały się mrożące krew w żyłach zdarzenia, czyli atak zmor na rodzinę właścicieli gołębnika. Tak wygląda prawdziwy gołębnik, moi drodzy. I w opowiadaniu Gołębnik możecie sobie o nim przeczytać. Zapraszam do Uniwersum Powiernika i zapraszam do Gołębnika. Trzymajcie się, sława.